Realizujemy projekt autonomicznego wózka widłowego, który polega na tym, że tworzymy system informatyczny, który ma zadanie przejąć kontrolę nad wózkiem widłowym i wykonywać pracę, którą dotychczas wykonują operatorzy wózków widłowych. Czyli sterować wózkiem widłowym, poruszać nim i przemieszczać towary, produkty, palety w zakładach produkcyjnych czy w jakichś składach, hurtowniach.
Podstawowym celem naszym jest prostota obsługi i chodzi nam o to, żeby taki wózek można było wprowadzić do zakładu przemysłowego i w ciągu maksymalnie jednej godziny nauczyć go, jakie operacje ma wykonywać. W przyszłości algorytmy sztucznej inteligencji pozwolą wózkowi samodzielnie uczyć się operacji, które ma wykonywać.
Skala inwestycji, która jest wymagana, żeby taką technologię stworzyć, jest ogromna i przewyższająca możliwości naszej firmy. Fundusze unijne jest to jeden ze sposobów bardzo korzystnych finansowania takich prac naukowo-badawczych.